Można wybrać się na rejs transatlantykiem. Można też sobie zafundować podróż promem ze Świnoujścia do Ystad na przykład, czy rejs wielkimi żaglowcami. Oczywiście, że to jest bardzo przyjemne i piękne, ale nie ma to się w jakikolwiek sposób do takiego rejsu tutaj na Mazurach Krutynią. Tylko żeby doświadczyć tego piękna przyrody i tej pięknej rzeki, no to trzeba się nieźle natrudzić. No albo kajakiem trzeba się samemu namachać, no chyba że się ma tak serdecznych przyjaciół, a szczególnie Krzysztofa, który no, musi się nieźle tam namachać i popychać tę łódź, aby się przemieszczać do przodu. To jest właśnie to, że ta wąska w porównaniu do Atlantyku, czy do jakiegokolwiek morza, czy szerokiej rzeki, ta rzeczka jest bardzo wąska, ale nawiązuje to bardzo pięknie do Ewangelii, gdzie zadaje się Panu Jezusowi pytanie, czy wszyscy będą zbawieni. I na tę krótką odpowiedź można by było dać, na to krótkie pytanie można dać bardzo krótką odpowiedź, ale Pan Jezus mówi sugestywnie, starajcie się, jeżeli chodzi o zbawienie, wejść do Królestwa Bożego wąską drogą. To znaczy Pan Jezus chce podpowiedzieć, że aby osiągnąć Królestwo Boże, warto się natrudzić. To znaczy nie szukać takiej łatwizny, że tylko właśnie tak po łatwizmie, po tym, co jest przyjemne i piękne, ale że czasami ta nasza wiara wymaga jakiegoś wysiłku, jakiejś konkretnej postawy czy ofiarności. I warto o to zadbać, bo tak jak tutaj, ten cały wysiłek, który się tutaj wkłada, to po to, żeby doświadczyć całego piękna tego otoczenia. Zachęcam.
Jak miał na imię bałwan?